400 wspaniałych. Dziś krótko i nie o ekonomii. Dziś o Was, moi drodzy słuchacze, bo w weekend licznik subskrypcji zatrzymał się na okrągłej liczbie 400. Co każe mi myśleć, że mój kanał subskrybują już nie tylko moi znajomi, którzy po prostu z litości nade mną postanowili kliknąć subskrypcję, ale też osoby spoza tego grona. Kiedy ponad rok temu założyłem ten kanał i wrzuciłem pierwszy nagrany wykład dla moich studentów, byłem pewny, że to tylko tymczasowy kanał komunikacji, który zniknie wraz z COVID-em. Trzeba było niemal roku, żebym zdecydował się na regularne nagrywanie podcastów, które dziś stają się głównym ośrodkiem zainteresowania na kanale, wypierając nieco tych pierwszych lokatorów kanału, jakimi były wykłady dla studentów. Sekcja wykładów również będzie się rozwijać. Właśnie Centrum Nowoczesnej Edukacji PG przygotowuje nowe, wspaniałe wersje tych wykładów, ale dziś to podcasty są numerem 1. Podcasty są tu dzięki Wam. Dzięki tym, którzy czasem po jakiejś dyskusji zachęcali mnie, żebym o tym opowiedział innym, nagrał. Dzięki studentom, którzy nie szczędzili mi dobrych słów o wykładach, jakie im wygłaszałem. Dzięki studentom MBA, którzy niejednokrotnie dawali mi inspirację. Dzięki doktorantom, którzy kwestionowali, co mówię i z którymi mogłem się mądrze spierać. Dzięki takim trochę przypadkowym znajomym, jak XYZ, który studiuje w odległej Wielkiej Brytanii, ale przez przypadek trafił na ten kanał i już na nim pozostał. Dzięki Wam, Waszym lajkom i komentarzom zawsze znajduję jakoś czas, a nie jest to łatwe, na nagranie kolejnego odcinka. Dzięki Waszym subskrypcjom mam poczucie, że to, co nagrywam, jest jakoś potrzebne i użyteczne. A dzięki temu, że polecacie mój kanał innym, grono subskrybentów rośnie i to widać bardzo wyraźnie. Więc serdeczne dzięki za każde polecenie, za każde dobre słowo na Facebooku czy LinkedInie, bo dzięki Wam robi nas się tutaj więcej i więcej. Nigdy nie sądziłem, że aż tylu nas się tu zbierze. 400 osób. Dla mnie to imponujący wynik. Tak, wiem, jestem YouTube'owym mikrusem i do ekipy i innych tuzów YouTube'a nigdy się nie zbliżę, ale powiedzmy sobie szczerze, to nigdy nie było celem. Celem było opowiadanie w możliwie ciekawy sposób o ciekawych sprawach i bieżących wydarzeniach. Dzięki Waszym komentarzom wiem, co Was interesuje, staram się podążać tropem Waszych sugestii i inspiracji. Za inspirację bardzo dziękuję m.in. panu Janowi, Mikołajowi, wspomnianemu XYZ, który jest anonimowy na YouTubie, ale znamy się nieanonimowo na LinkedInie, Maćkowi, który wiąże moje teoretyczne dyrdymały z twardymi realiami praktyki gospodarczej, profesorowi Dominiakowi i profesorowi Filarowi za słowa uznania i wsparcia, tak bardzo dla mnie ważne, oraz wszystkim moim znajomym, koleżankom i kolegom z pracy z Politechniki Gdańskiej. Dzięki za życzliwość i za pomoc. Dobra, coś czuję, że robi się za słodko. Zakończmy więc te wylewne podziękowania. Już w najbliższy piątek będzie odcinek o programie Nora Plus, który powstał na Wasze życzenie. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Do usłyszenia w piątek.